Fortnite. Nie umiem grać w Fortnite. Generalnie postanowiłem, że... Kurwa. Ogólnie postanowiłem, że zagram Fortnite solo. Problem w tym, że nie umiem grać solo. Znaczy, wiadomo, trochę grałem solo, ale grałem, wiecie, grałem tak spięty, kurwa, zestresowany, dupa spięta jak skurwysyn. Nie wiem, stresują mnie takie rzeczy. Ogólnie znam siebie, wiem, jaki jestem i tak jak na ogół potrafię przegrywać, tak w tej grze nie potrafię. Mam ochotę rozjebać czyjś odbyt, kurwa, jak przegrywam. A najgorzej jest, jak trafiam na czwarte miejsce. O, ale mój komputer grzeje. Najgorzej jest, jak trafiam na czwarte miejsce, trzecie miejsce. Ostatnio tak było i było tyle. Ty, tyci, tyci, tyle, kurwa, żebym czegoś nie rozjebał. Nienawidzę tej gry. Znaczy, lubię tą grę. Lubię. Akceptuję, ale kurwa mać. Czasami ginie się z tak kurwa głupich powodów, ze swoich błędów i potem jestem zły na samego siebie, co ja odjebałem. Może kiedyś zrobię kompilację z moich jakby meczy, jakby killi bardziej i moich przegrań, sytuacji, w których jakby przegrałem, bo ogólnie mam opcję od Nvidii, żeby to nagrywać i mi na bieżąco nagrywa każdą moją eliminację oraz eliminację samego mnie. Także ja te wszystkie momenty mam Full H D w sześćdziesięciu klatkach na sekundę, także może kiedyś to złączę w jedno i wrzucę. Nie wiem, ale na razie chcę ograć Fortnite'a sam. Grałem już sam, umiem grać jako tako, ale nie umiem przegrywać. I jeszcze nie miałem ani jednej takiej sytuacji, żebym e, dostał królewskie zwycięstwo solo. Bo zawsze grałem z Mominem. Z Mominem jest raźniej, bo grasz z kimś i jest was dwójka, więc to jest oczywiste, że jak was jest dwójka, no to idzie wam lepiej, ale kurwa. Czy ja chcę to grać? Nie chcę w to grać. Ale pomyślałem, że zagram, bo mnie kusi. Momin ze mną nie zagra, niestety, bo był u dentysty, miał wyrywane ósemki i boli go morda i ma cały spuchnięty ryj. Dlatego jestem skazany na samego siebie. Jezu, znowu się nie słyszę. I czemu wyglądam jak właśnie... Matko. Trochę wyglądam jak Momin? <laughs> No. Nieważne. E, także jesteśmy w Fortnite na trybie...
No way. Kurwa, musicie do mnie dzwonić akurat teraz, kiedy kurwa postanowiłem sobie, że nagram w odcinek, nagram w actual film raz na ruski rok. Doceniam, że mnie lubicie. Także jestem w, w Fortnite, jak już mówiłem, zero budowania. Nienawidzę budowania, dlatego gram zero budowania. Jebać budowanie. Ogólnie, może, może w ogóle ja się pochwalę? Nie wiem. W ogóle... Czym jest aura? Czym jest aura? W sensie widzę, czym jest aura, o co chodzi, ale gdzie ona występuje? Przepala się przez listę przebojów. Element można wykorzystać w Fortnite Festival. Aha, aha, szkoda, bo, bo ładnie to wygląda, no ale trudno. Tu mam jakieś rzeczy z karnetów. Mój jeden, jedyny skin, chyba go nie zmienię, I guess. Nie widzę powodów, by go zmieniać. Za to widzę cztery argumenty, <laughs> żeby go nie zmieniać. To był żart jak coś. Po prostu to, to był żarcik. Bo wiecie, Momin i te sprawy, nie? Momin z boczuszek. Dobra, ja pierdolę. E, także mam takie rzeczy. Tu mam gitarę taką. Nie wiem, po co to pokazuję, ale tak dla zajawki. I mamy motki. Ogólnie pokażę wam, bo ogólnie jestem głupi i wydałem na tą grę pieniądze. Wydałem na tą grę sto złotych, żeby kupić dwie emotki. I kupiłem tak. <laughs> Kupiłem six seven, no bo oczywiście wiadomo dlaczego. Kocham six seven. Chociaż swojego czasu jebałem to, jak tylko się kurwa dało, z każdej strony. Mówiłem, że to jest cringe, ale jednak nie.
Six, seven. I just bit right on the highway.
Jeszcze mam... O, to kupiłem.
Beautiful things that I've got, please stay. I want you, I need you, oh God.
E, mam jeszcze coś takiego, ale to mam z, z karnetu. I to, to jest to jebane, to jest z, od, y, z, od Kaja, z karnetu. Z Spinjitzu. Ja pierdolę, to jest dojebane. To jest piękne, kurwa. Kocham to. A tak to nie mam nic. To, to bym wymienił, bo to jest jeszcze świąteczne, już mam do świąt, ale e, generalnie e, to tak, no. Momin jest w, Momin jest w programie uruchamiającym, nie wiem, co to znaczy, że jest to w launcherze, jest w, w, na Epiku? Zaproszę do ekipy. Wysłano zaproszenie do ekipy. Ciekawe, czy zaakceptuje. Pewnie nie, bo już próbowałem wiele razy. Zaakceptujesz to, kurwo? Nie, chyba jednak nie zaakceptuję. Dobra, gramy. Dobra, no to co, zaczynamy rundę. Także, let's go. Ładują mi się shadery, także let's go. Wspólna emotka, let's go. Let's go. Dobra, może ja już skaczę. Chyba wiele ludzi skoczyło. Generalnie denerwuje mnie to, że tak długo się spada. Jezus, oni tu wszędzie lądują. Już strzelają! O! Okej.
Yy, chyba kogoś słyszę? No dobra. Ło. Strzelają. Ale jeszcze nie wiem gdzie. Nie wiem, czy chcę, czy chcę się tam zapuszczać. Wolałbym mieć lepsze zaopatrzenie. Zajebiście by było, jakbym znalazł tą broń taką dojebaną. Taką, która tak strzela tymi piorunami, tak tak robi. Takie dzikie rzeczy. Tam się strzela. O, tu jest gość. Ojej. O Jezu, to wszystkie bronie są takie? Okej. Jezus, wszystkie bronie. O, dobra, to jest... Nie lubię, nie lubię tak celować, nie wiem, jakoś mi to... Nie pomaga mi to w ogóle. Coś słyszałem, ale nie jestem pewny, co to było. Ja się tu po prostu skitram, trzyma banan. Dobra, oddawaj broń. A... Ogólnie słyszę tu skrzynię, ale... Nie wiem, o, tu jest, dobra. O, no i dobra. Ostatnio z tą bronią miałem top trzy, ale wyjebałem się jak pizda. Także nie fajnie. Dobra. Zobaczycie, że to jest, to jest niezłe. Ogólnie Momi mi to polecał, ale trochę mu nie wierzyłem, ale to naprawdę jest O P. I to jest, mi się wydaje, aż zbyt O P. Siema krasnale. Tylko to nie jest ta, ta strzelba z, z No Limit Ammo, bo jest druga wersja tej broni, która ma No Limit Ammo. A ta ma taki paseczek, który stopniowo się obniża podczas strzelania, nazwijmy to tak. To jest jakaś pojebana wiązka, kurwa, elektryczna, nie wiem jak to nazwać. Mamy tu G-klasę. A czy ja chcę się rzucać w oczy? Czy to jest dobry pomysł? Nie wiem, co chcę zrobić, nie wiem. Chcę przeżyć, to na pewno. Ale też nie chcę się kitrać jak pizdeczka i uciekać. Słyszę samochód? Nie jestem pewny, co słyszę, ale tam jest. Ale czy ja go dosięgnę? Nie widzę go. Dobra, generalnie to bym musiał do kolegi zejść. Oh shit. Dobra. Patrzcie to. To jest, to jest tak dojebana broń.
Nie, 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 czemu? O, o. Czemu wszyscy na mnie teraz nagle? Proszę, proszę, please, please. Daj mi to, daj mi tego siorba. Dawaj to. Jakby się uleczyć jeszcze. Nie podoba mi się ten dźwięk. Ani trochę, dobra, czy tu jest coś fajnego? O, ładuje mi ten. Ładuje mi yy, shielda. Tarczę mi ładuje, spoko. A, mam już cztery kile. Dobra, nie jest najgorzej. Ale było blisko. Naprawdę było już w chuj blisko. Nie wiem, czy ty tu schodzisz, chyba nie mam po co. Dlatego zignoruję to. Pobiegnę po prostu gdzieś. W poszukiwaniu potencjalnych typiarzy, specimenów. O, ktoś tu się wysypał. Ale nie, nie, nie pozostawił po sobie nic ciekawego oprócz ammo, które mi się przyda. Rzecz jasna. O. No i najgorsze jest to, że nie wiem, skąd strzały padają. Znaczy wiem, ale nie widzę. A, już widzę. Okej, dobra, czyli on się chowa. Tu jest lina, tylko nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale dobra. Okej. Snajperka. No o. Dobra, szybko obczajka, czy nikogo tu nie ma. Biorę to, biorę ammo. A, już nie mogę, dobra. Okej. pięć kili. pięć kili, trzydzieści dwie osoby. Nie jest źle. Tu jest ten kijek prawdy, ale ja nie wiem, czy ja chcę go używać. Fajnie by było, gdybym znalazł te osoby, które się tutaj strzelały. Chociaż zgaduję, że już pozostała tylko jedna z nich, bo, no bo wiadomo, no. Strzały ucichły. Nie wiem, czy ten kijek chcę. Nie mam pojęcia, czy on jest dobry, czy nie, czy się opłaca go brać. Tylko go zignoruję. Tu się strzelają, ale generalnie tam jest granica strefy, dlatego ja tam wolę się nie zapuszczać. Niech oni sami się pozabijają, ewentualnie strefa ich dojedzie. Ja się tam nie zapuszczam, wolę nie ingerować. Wolę iść raczej tak bardziej na środek strefy. Kurwa, ale się cicho zrobiło, trochę creepy nawet, bym mógł powiedzieć. Nie podoba mi się to. Kurwa, teraz mi się przypomniało, że ja mam za cicho mikrofon ustawiony. Och, shit. Mam nadzieję, że nie słychać mnie za cicho. Najwyżej po tej rundzie to zmienię. O! Okej. Podejdź. Okej. Szósty kill. Six kills. Six, seven. Jest źle, nie ma tragedii. Nie wiem, co oznacza to niebieskie pole, ale dobra. Aha, to chyba oznacza burzę po prostu. Zgaduję. Mam nadzieję, że nic groźnego. Nie znam wszystkich anomalii w Fortnite jeszcze. Więc się w ogóle... Jezus, przestańcie mnie straszyć, kurwa. Ja pierdolę. Dziwki.
E, czy ktoś do mnie strzelał, czy mi się... O, tam jest jakiś chyba kumpel. O, tam jest kumpel. Ale to był chyba jeszcze jeden kumpel, który miał tego bossa. E, nie wiem, od której strony go zajść. Podejrzewam, że zaraz się tutaj gdzieś wyłoni. Może trochę go zaskoczę. Tylko nie wiem, czy bardziej w tę stronę iść, czy w tę. Okej, może tak z góry. Okej, tu jest czysto. Okej, on jest tu. Okej. Uuu. Ale odjebałem. Dobra, lecę tu. W sumie nie wiem po co. Ale zamienię sobie te Uzi na te lepsze. E, tu znowu jest granica. To ja znowu musiałbym się cofnąć. O, ktoś tu sobie tupta. Okej. Dobra. Nice. osiem killi, jedenaście osób. Nieźle. Stone Dragon obserwuje cię, czyli to jest ten, którego zabiłem prawdopodobnie. Ajajajajaj. Stresuje mnie ta gra, że wam powiem. Strzały, okej. Jezus, myślałem, że to, że to ktoś jest. Od... Jezus, tylko kaktus. Chyba znowu jakiś boss jest. Tu chodzi, widzę na mapie. Okej, nikogo tu nie widzę. Ale chyba biegnę w... prosto do bossa. O Jezus, czy to jest snajper? Tylko teraz pytanie, czy stamtąd strzela, czy stamtąd. Jeśli stamtąd, to może uda mi się go zdjąć, dlatego się tam przejdę. Oj, strefa, właśnie. Oj, oj, samochód. To jest ten? Please, chodź tu. Nie uciekaj, nie uciekaj, walcz. Nie bądź cipa, nie bądź pizda. Ach. Ej, bo chyba gość z tym do mnie biegnie. O! Kurwa, repo. Proszę cię. Przestań. Ej, nie wiem skąd strzelają. Tu się za dużo dzieje. Nie! Siódme miejsce!
Ręce mi się trzęsą. To co? Nextik, nie? Nextik. Okej, let's go. Dobra, szukanie serwerów, let's go. Ładowanie, let's go. Witam w lobby, let's go. Dobra, lecimy. Płyniemy na fali, let's go. Dobra, lądujemy. Strefa prowadzi gdzieś tam, ale ja tam zaraz dojdę. Dojdę, rozumiecie? Dojdę. Snajperka. No. No, no, no. Okidoki. Mam coś. Coś mam. I słyszę jakieś dźwięki. Generalnie jebie mnie to. Idę do strefy. He? Oni też lądują? Nie wiem, czy być taką kurwą, czy nie, żeby ich już strzelać. Okej. Okej. Mamy, mamy gościa w domu. Okej. Ktoś jest nade mną. Ktoś był nade mną. Ktoś ma prawdopodobnie tego samego mindfucka co ja. Bo słyszę, że chodzę. Okej. Biorę ammo i idę do strefy. I widzicie? Zapisano likwidację. To mi się automatycznie zapisuje. Y Okej. W taki sposób dolecę szybciej. I od razu na strzały. Let's go. O, coś tu... Coś mi tu migło, ale nie wiem co. Nie jestem pewny, co to było. Hmm, dobra. Po prostu idę przed siebie. Czy tam... O, jest tam ktoś. Dobra, dobrze widziałem. Oj, pojebało was? Dobra, to jest jakiś spoceniec w chuj, nie? To jest jakiś kurwa... Jakiś c*** pierdolony.
Things that I've got, please stay. I want you, I need you, oh God. Don't take these beautiful things that I've got, please.
Dalej w programie uruchamiającym, nieźle. Nie wiem, czy chcę grać dalej. Chyba, chyba mi starczy. Chociaż zaraz dopiję trzydziesty siódmy poziom. Fajnie, ale chyba mi starczy. Wrażeń na dzisiaj. Chyba mam dość. Pomocy.